Let's take a shot, just you and me.
Cześć, siemanko, z tej strony SquiDo, a to jest 15. odcinek Pamiętnika z Minecraft. Witajcie serdecznie. Gdzie ten świat się podział, tak pusto przez chwilę było, ale dzisiaj idziemy w równie puste miejsce, gdzie naprawdę nie jest miło, a więc do Netheru. I będę opowiadał też o dość smutnych rzeczach, ponieważ znowu będzie o moim odejściu z YouTube i o tym, jak bardzo znowu się do tego przekonałem. Ach, dobrze, może tak troszkę by ładniej tutaj Minecraft działał, to by się nic nie stało. Zobaczymy, jak to może wyglądać. Tak właśnie. Jestem w Netherze, aby znaleźć tutaj twierdzę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, no bo nie jestem za bardzo przygotowany, no ale cóż. Idziemy tak po prostu na żywioł, jak się tylko będzie dało. Znowu nie wziąłem łuku i to będzie mnie boleć, to na pewno. No cóż, nieważne, później się łuk kiedyś tam ogarnie. Teraz nie jest jakoś tam potrzebny. I twierdza, wow, od razu! Od razu, kurczę, myślałem, że będę jej szukał pół godziny albo coś. A tu patrzę, wychodzę i od razu. Nie wiem, czy mam na tyle właśnie kamyczka, żeby się tam dostać. Nie, raczej nie, nie mam tyle. Dobra, to wracamy chyba jeszcze do domu, albo wezmę sobie trochę netherracku. Po drodze zbiorę, no chyba tak trzeba będzie zrobić. Wow, ten kilof jest taki epicki, nie wiedziałem aż, że on taki dobry jest, widzicie to? Jak on tutaj wydobywa, no wszystko, dobra, to już nigdzie nie muszę wracać. Dobra, wow, uważać tylko, żeby tam nie spaść, no bo to jest trochę groźne. Trochę nawet bardzo, nie życzę tego nikomu tam spaść, bo to naprawdę może być niemiła przygoda. Okej. No dobra, skoro już tyle go mam, no to właściwie pora się stąd zabierać. Uwaga. Uciekamy stąd, bo jest tu groźnie. Dość, no i dobra, żeby tylko gasty żadne mi nie poniszczyły tego mostu, który zaraz zrobię, tylko gdzie jest najlepiej robić ten most, bo widzę, że jest trochę tutaj cienko. Dosyć długi, długi dystans, prawda? No i nie wiem nawet, czy by to mi wystarczyło. No właśnie, właśnie, jak to sobie ładnie ogarnąć? Najlepiej tędy zejść. To będzie chyba najlepsza droga, poza tą lawą oczywiście, ale jakoś sobie damy radę. Trzeba będzie zrobić też pochodnie, aby móc jakoś tutaj ładnie, składnie wrócić. No bo nie chcę właśnie zostać gdzieś. Gdzieś nie wiadomo gdzie. Tak więc tutaj pochodnia.
No i jakoś to się poleci. Właśnie. No i zacznę moją opowieść o tym, jak to dzisiaj bardzo przekonałem się, że jednak warto skończyć w końcu z tym YouTube'em. No bo... Dobra, zaczęło się od tego, że chciałem sobie zobaczyć, a właściwie szukałem jednego filmiku dawnego, dawnego, dawnego. Okazało się, że tego filmiku nawet nigdy nie nagrałem, bo wtedy jeszcze nie prowadziłem kanału. Znaczy to był ten okres pomiędzy poszukiwaczem przygód z Minecraft a Skyblockiem, prawda? No i wtedy nie prowadziłem kanału, no bo przez moment miałem taki przestój, no bo miałem właśnie swojego kompa, no i nie wiedziałem, jak się do tego zabrać. No i wtedy nie prowadziłem kanału. No i okazało się, że filmu w ogóle nie ma, no ale dobra, to tam mniejsza o to. To jest tylko powód, dlaczego przeglądałem te filmy, wszystkie stare. No i natrafiłem sobie na taki film sprzed 3 lat. 3 lata, więc nie tak dawno temu. Kanał prowadzę od 4, powiedzmy, że od 4, ale no wiecie, z przerwami, bo miałem tam taką przerwę, że zepsuł mi się komputer na kilka miesięcy, miałem też taką przerwę, że w ogóle też nie nagrywałem przez kilka miesięcy pomiędzy poszukiwaczem przygód z Minecraft a właśnie Skyblockiem. Miałem też taką przerwę przed dziennikiem z Minecraft, co te serwery coś próbowałem rozkręcić. No i no trochę tego było, prawda? Widzę już fajne takie potworki, których tutaj szukam, a mianowicie blazy. One mi są najbardziej potrzebne i myślę, że szkoda, że nie mam tutaj miecza ulepszonego na looting, ale no cóż. Myślę, że jakoś też trzeba będzie... O fajnie, mamy tutaj mapkę, wszystko ładnie jak jest rozmieszczone. Nie chcę się zgubić, ale już jestem zgubiony, więc to już nieważne. Później będę nad tym myśleć, jak tu się znaleźć, bo się już zgubiłem. Głupio trochę. Ale co tam? Dobra, tędy raczej mam nie iść, bo tu już się kończy z tego co widzę. No i dobra, do sedna opowieści. Przeglądałem sobie te filmy, natrafiłem na film sprzed 3 lat. Myślę, że dość w temacie, ponieważ również w tym roku, o tej samej porze roku, są egzaminy gimnazjalne, tak! Myślę, że za tydzień lub za 2 tygodnie wszyscy gimnazjaliści napiszą egzaminy gimnazjalne. No jakoś tak to właśnie wypada. No i ja również 3 lata temu pisałem egzaminy gimnazjalne. Nagrałem taki filmik informacyjny dla moich widzów na ten temat. Dobra, muszę jakoś to ładnie ogarnąć. Na temat właśnie egzaminów gimnazjalnych.
Dobra, mamy różdżkę, ok? Jedna. Jak na razie jedna. Powiedzmy, że sobie na początek to jest ok. Ale będzie więcej, zaraz to zdobędę. Dobra, bo ciągle nie mogę tej opowieści dokończyć, tak nieskładnie to wychodzi. A więc natrafiłem na filmik o tematyce właśnie tych testów gimnazjalnych, czy jak to tam jest. Myślę, że nawet zalinkuję go gdzieś tutaj, abyście mogli zauważyć go, czy w opisie podam linka, coś takiego, aby wszyscy mieli po prostu tylko dostęp. O, i brodawki też się przydadzą. No i tam właśnie opowiadam o tych testach gimnazjalnych, jak to będzie wyglądać, czy jak to moim zdaniem powinno wyglądać, jak będę właśnie miał przerwę od YouTube'a, o diaksy. Będę, że właśnie miał przerwę od YouTube'a z powodu tych testów gimnazjalnych, że nie będzie filmów przez najbliższy tydzień. No, takie coś sobie nagrałem 3 lata temu, no bo wtedy tak się właśnie nagrywało. Ile zbroi dla konia, ciekawe, czy coś jeszcze będzie, bo trochę nie mam miejsca za bardzo. Ojej, tylko nie te potwory. Tam jest jakaś skrzynka. No cóż, o Jezu. Dobra, poszedł sobie, upiorny. Upiorny szkielet. Chociaż te upiorne szkielety są ważne, żeby je pozabijać, jeśli chcę mieć tego Wiedźmina, ale myślę, że Wiedźmina nie będę się pakował w tej serii. Chyba że mi wydropi czaszka z tego szkieleta, no to będzie Wiedźmin, ale nie wydropiła czaszka z niego, więc nie będzie Wiedźmina. Zobaczcie, jakie to jest złe, ponieważ teraz... O, Magma Cream. Przynajmniej tyle dobrze. Okej, co tutaj mamy? Złote miecze. Myślę, żeby to wszystko powyrzucać, no bo to jest syf tak naprawdę. Dlatego sobie wszystko, co niepotrzebne, zostawimy tutaj, a więc złote miecze, ponieważ to jest naprawdę coś bardzo złego, niepotrzebnego. No i myślę, że całą resztę, o może obsydian, nie no dobra. Niech obsydian zostanie. No i całą resztę myślę, że mogę zabrać, bo aż to taki syf nie jest jak te miecze. Tam widzę jakiegoś ładnego blaze'a. Gdzieś tutaj nie mam jeszcze szczęścia trafić na spawner, a więc trochę słabo, bo ten spawner by się przydał. Byłoby mi łatwiej po prostu. Tu już byłem, te wszystkie skrzynki. O, Blazik. Różdżka nie wydropiła tym razem. Wow, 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 wow. Gdzie one to są?
Jest i różdżka, jest i więcej blazów, jest i ten upiorny szkielet. Dobra, myślę, że ja sobie stąd pójdę. Dobra, pójdę sobie, daruję to sobie, to przedstawienie. I tak tu będę musiał przyjść pomiędzy odcinkami i więcej tych różdżek nadrobić, bo to jest dość ważne. A teraz chyba nie będę miał na to siły. Tak więc zobaczymy. No dobra, bo chyba nie skończyłem swojej opowieści na ten cały temat, ciekawy. Jakże porywający. 4 różdżki, wow. To chyba mi wystarczy na wszystko. Bo co ja potrzebuję z tych różdżek zrobić? No tak naprawdę tylko tego. Statyw alchemiczny, prawda? I nie wiem co jeszcze. Ale póty mamy taki ten wysyp tych blazów, to sobie możemy pozabijać. Oby tylko mnie gdzieś nie zepchały do lawy czy coś. To będzie dobrze. No dobra, ten mnie tutaj wykończył prawie. Jest czaszka, nie jest węgiel, dobra, to w ogóle źle. Natomiast jest 9 różdżek, no i nie wiem, co z tym będę robił, ale dobra. Myślę, że to nie jest nic złego. Dobra, pora myślę, że stąd iść. No i dokończę moją opowieść w trakcie powrotu, bo się zgubiłem naprawdę, naprawdę, naprawdę tym razem. Bez żadnych żartów. Jestem zgubiony dosłownie. Bez żadnych przenośni. O, tu jeszcze mamy te potworki. Dobra, trzeba się ratować ostatnim już chyba mięskiem. Tu się schował. Jeszcze jeden potworek. Dobra, mam dość tych różdżek. Nie wiem, mogłem sobie zrobić właśnie tego waypointa. Głupio, że nie pomyślałem i myślałem jakimiś pochodniami stawiać, co to jest, Minecraft Beta, czy pochodniami się bawić. No cóż, ja taki jestem starodawny i będę za to pokutował chyba poszukiwaniem tutaj drogi do domu. No ale dobra, mamy jeszcze sporo minut na odcinku. Szkoda tylko, że naprawdę się zgubiłem i nie wiem, gdzie jest wyjście stąd w ogóle. Dobra, jakoś sobie damy radę. Wyjdę po prostu stąd i później się rozejrzę. I zobaczymy, co da się zrobić. Właśnie.
Nie no, trzeba iść do góry, to na pewno. To na pewno, no i nie może być inaczej. Szkoda tylko, że tutaj ta góra nigdzie nie prowadzi. Ale okej. No to w bok. Dobra. Gdzieś mnie to zaprowadziło, zobaczymy, gdzie ja jestem. A tak naprawdę jestem z jednej z tych stron, gdzie... Okej. Może się znajdę, czy się nie znajdę. Gdzieś jestem, okej. Ale nie wiem gdzie. Trzeba będzie po prostu obejść to dookoła. No i tam, gdzie znajdę jakieś swoje ślady, no to już będę wiedział, gdzie jestem. Nie ma innej chyba opcji. A raczej z tamtej strony powinienem się wydostać, no bo nie sądzę, abym tą tutaj pokonał wszystko. Tak więc idę w złą stronę po prostu. No i to tyle. Mogę dokończyć w końcu tę opowieść, bo tak ciągnę ją, ciągnę i ciągnę jak każdą chyba. I nie mogę właściwie się wypowiedzieć w tym temacie. <clears throat> Chociaż fajna była opowieść wtedy o tym nagrywaniu, bo wtedy to ładnie mogłem składnie opowiadać, nic mi nie przeszkadzało w tej kopalni. A teraz to niestety się tak słabo trochę ciągnie. Dobra. Nie, nie, nie. Zostawię już ich sobie, bo nie chcę ginąć, ale chyba zginę, bo jedzonka już mało. Dobra, nie mam więcej jedzonka, więc nie chcę nikogo zaczepiać. Najwyżej trzeba będzie wrzucić peaceful, no bo co zrobić? No tak. No i gdzieś tam chyba jest moja miejscówka, skąd przyszedłem. Bo skądś musiałem przyjść, prawda? Pytanie tylko skąd. Dobra, ja wrzucam peaceful, bo nie chcę zginąć. A chcę znaleźć drogę do domu. Naprawdę nie chcę ginąć, więc sorry. Spróbuję się tam dostać, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo naprawdę nie wiem, gdzie to ja powinienem być, gdzie to mieszkać. Czy widzę gdzieś tu jakieś pochodnie? Nie za bardzo, nie za bardzo, więc no... Może być źle z tym przedostaniem się na jakąś tam wyspę czy coś. Bo nie uważałem po prostu na mapę. I jestem zgubiony, mogę przyznać. Mogę się przyznać, że się zgubiłem. Ojej. Ojej, zgubiony w piekle. To nie jest nic miłego. Zapewniam was. Ale dobra, moja opowieść. Właśnie, tak będę sobie szukał tutaj miejsca i w międzyczasie będę właśnie opowiadać, żeby w końcu skończyć tą opowieść. A więc chodzi tutaj przede wszystkim, dobra, przecież tutaj tam poszedłem, dobra, więc bo tam jest pochodnia, widzicie? Czyli jednak jestem w dobrym miejscu.
Tak więc. Moja opowieść, w mojej opowieści o co chodzi, że zobaczyłem ten filmik z gimnazjum, no i tak sobie pomyślałem, gdzie te 3 lata tak szybko przeminęły. No. I o to tak naprawdę chodzi, że ten cały czas tak szybko przeminął, bez powrotu praktycznie. No, a mogłem przez te 3 lata na przykład, no nie wiem, bardziej przykładać do szkoły czy coś. No właśnie. No tak naprawdę to jest takie spekulowanie i mógłbym wcale nie mieć lepszego życia czy coś i jestem zadowolony z tego, że te 3 lata były spędzone na YouTubie. Jak najbardziej jestem zadowolony, ale chciałbym coś więcej i dlatego właśnie muszę zakończyć z YouTube'em moją przygodę. No o to właśnie chodzi. O to właśnie chodzi. No wiem, że trochę to jest smutne i tak można powiedzieć, że od rzeczy trochę opowiadam czy coś. Ale tak czuję właśnie. Że może jest gdzieś inna rzeczywistość, w której właśnie nie nagrywam na YouTube'a, w której coś innego robię. Może mam jakieś inne powołanie. No i właśnie... No dobra, mam pełno itemów. I statyw alchemiczny będziemy robić w kolejnym odcinku, to na pewno. I bawić się tymi wszystkimi miksturami, również Magma Cream jest nawet. Ale dobra, nieważne. O tym właśnie chciałem powiedzieć, że to jest właśnie to, o czym chciałem powiedzieć. Dobra, bo tak bez sensu już się plączę w tym wszystkim. Tak więc, no właśnie, chodzi po prostu o to, że może być coś innego, coś więcej. I dlatego, no niekoniecznie nagrywanie na YouTube'a jest moim przeznaczeniem. No to właśnie miałem na myśli. Tak. Tylko pełno itemów mi zostało takich dziwnych. <laughs> Niech będzie, wszystko w narzędziach. Okej, niech sobie będzie. Również mamy jakieś tam diaksy. I złoto. I nawet węgiel. No to wszystko to możemy tutaj zabrać. No i jest już w miarę czysto i ładnie. Składnie, dobra. Ja jestem na ten odcinek już skończony, tak? Stone Sword. W ogóle wyrzucę to gdzieś do śmietnika. A zobaczymy, jak będzie spadał. Widzicie? Ja pierniczę, spadłem sam! Dobra, to było niebezpieczne. <laughs> Jakby to było coś z lawą, to już bym nie żył. Ale okej.
A tak więc w tym odcinku myślę, że to już jest na wszystko. Mogę wam jeszcze tak dokończyć tą opowieść, tak opowiedzieć jeszcze raz, żeby wszystko było ładnie wyjaśnione, wytłumaczone. No bo chodzi po prostu o to, że oglądałem sobie ten filmik, trafiłem sobie, patrzę, filmik, egzaminy gimnazjalne, wow, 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 kiedy to było, wow, 3 lata temu. I gdzie ten czas minął? No właśnie. Gdzie ten cały czas minął? I o to właśnie chodzi, że no, przez ten czas nagrywałem tak naprawdę na YouTube'a, poświęcałem cały swój czas, ferie, wakacje, po szkole również czas, weekendy. No tak. No właśnie tak, po nocach nagrywałem, a jak? No i o to chodzi, że może niekoniecznie właśnie chcę na tego YouTube'a nagrywać. Że może ten czas mógłbym poświęcić na, nie wiem, jakieś tam naukę w jakiejś tam zawodzie, to mógłbym teraz pracować gdzieś już. No na przykład, nie? Albo mógłbym poświęcić to na rozwijanie jakiegoś bloga, to byłbym jakimś sławnym blogerem. Mógłbym założyć jakiś inny kanał, to może miałbym jakiś inny sukces, cokolwiek, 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 nie? No równie dobrze mogłem też, nie wiem, ćpać narkotyki, czy tam każdy weekend poświęcić na chlanie alkoholu. No więc to nie jest tak, że są tylko dobre plusy, że nagrywanie na YouTube'a jest złe, no i mogłem mieć zupełnie lepsze życie. Jest również tak, że nagrywanie na YouTube'a jest fajne, no bo kto wie, co złego mogłoby się zdarzyć. Tak więc ja jestem zadowolony z tego, że nagrywam na YouTube'a i z tego, jak to się wszystko ułożyło, no ale chciałbym jednak coś więcej. No i z tego powodu myślę, że no trzeba to zakończyć. No i to jest właśnie kolejny powód, tak jakoś mnie natchnęło, aby o tym wam opowiedzieć, tak więc, no cóż. Jeszcze na ten temat będę mówić na pewno w ostatnim odcinku. A w tym odcinku to jest no na tyle, więc trzymajcie się, na razie, pa. Cześć, zapraszam do oglądania wszystkich moich filmów, odcinków, tych starych, pierwszych, ponieważ no one się tam ciągle przewijają, bo to jest przecież pamiętnik z Minecraft i wszystkie tutaj wspomnienia właśnie będę wymieniał. Tak więc pa, pa i cześć.